Dożynki to święto polskiej wsi. Zgodnie ze staropolskim obyczajem to szczególny czas dziękczynienia za symboliczny chleb jako owoc ziemi i pracy ludzkich rąk, połączony z prośbą o dalsze błogosławieństwo.
Przyjmij, gospodarzu skoczowskiej gminy, ten bochen chleba upieczony ze zboża naszych pól
W naszym kraju chleb to szczególny symbol urodzaju, dostatku, szacunku i oddania. To również nieodłączny element polskiej gościnności i dzielenia się tym, co najlepsze z drugim człowiekiem.
No i zbliża się do nas Ochotnicza Straż Pożarna z Bładnic. Witamy was bardzo serdecznie, mieszkańcy! Harbutowice, witamy bardzo serdecznie! Miejscem spotkań mieszkańców Harbutowic jest dom rolnika, w którym działa strzelnica sportowa. Witamy również dzieci, tych najmłodszych mieszkańców Kiczyc. To najdłuższa miejscowość gminy Skoczów. Wspina się na zachodni stok Kępy Winogradzkiej.
i ryby wyhodowane w naszych stawach. Uszanuj je i gospodaruj tak, żeby chleba u nas nikomu nie zabrakło.
Przed nastaniem ery chrześcijańskiej swoją wdzięczność wyrażano zgodnie z ludowymi wierzeniami w różnego rodzaju kultach drzew czy nawet roślin. Później, gdy Słowo Boże na stałe znalazło swoje miejsce w sercach, dożynki stały się wyrazem wdzięczności dla naszego Boga. Tę wdzięczność powinniśmy Mu okazywać każdego dnia. Niech Pan Bóg pobłogosławi ten chleb i te dary.
Nie przestajesz udzielać płodności ziemi i pozwalasz ludziom wydobywać z niej coraz to nowe plony. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Kowale, witamy was bardzo serdecznie! Wow! Kowale są najbardziej wysuniętą na wschód wsią skoczowskiej gminy. Tutaj mi pani sekretarz podpowiada, drogie panie, że kierowca, który tam w samochodzie prowadzi ten samochód e, Kowali, jest jeszcze kawalerem. Drogie panie, proszę tam się uśmiechnąć w jego kierunku. I mamy sołectwo Międzyświeć. Już w siódmym wieku na miejscu łużyckiej osady funkcjonował tu gród zwany Piekiełkiem słowiańskiego plemienia Gołęszyców. To Ochaby! Witamy was bardzo serdecznie. Ochaby pozdrawiają i na dożynkach pięknie witają. My was też witamy bardzo serdecznie.
Wielu ludziom trudno docenić pracę rolnika. Praca rolnika jest wciąż podstawą egzystencji ludzkiej i nikt i nic tego nie przekreśli. Dożynki są przede wszystkim waszym świętem, z waszego trudu korzystamy wszyscy. Jesteśmy wam winni wdzięczność i szacunek.
W imieniu radnych Rady Miejskiej Skoczowa chciałbym podpisać się pod tymi słowami, które już wcześniej wypowiedział proboszcz i burmistrz. Nie jesteśmy zielonymi wyspami. Każdy z nas ma inne talenty, inne dary, co innego w życiu robi i wzajemnie się uzupełniamy. Bo moi drodzy, cóż ten rolnik dałby radę zdziałać na tym polu, gdyby ktoś nie skonstruował maszyn, ktoś nie wyprodukował tych maszyn, ktoś inny musi to gdzieś zmagazynować, później przetworzyć. Jeżeli by zabrakło kogokolwiek z was, świat nie byłby taki piękny. Wszystkiego dobrego.
I mamy kolejne sołectwo Pierściec. Słuchajcie, nazwa wsi Pierściec to jest jedyna tego rodzaju w Polsce, a wywodzi się od starosłowiańskich słów pirst, czyli palec, oraz słowa pierść, oznaczającego ziemię, humus, czyli kawałek gruntu nadającego się do uprawy czy zasiedlenia. Jeszcze pewnie ich państwo nie widzicie, ale już można ich usłyszeć. Z rykiem motora, motocykliści z S C I, czyli z taką rejestracją. Sołectwo Pogórze. Panowie już sieją na przyszły rok. W Pogórzu znajduje się wiele ciekawych i zabytkowych obiektów. Są również z nami pogórscy wędkarze. Hej! A wy tam suma macie! Jest i sum! Jakiś mały ten karp. Wypuścić, wypuścić tego karpia. Złota rybka, która spełnia trzy życzenia. Drodzy państwo, wiata w Wilamowice, a tam dyskoteka! Na dożynkach można się również bawić podczas dyskoteki, wybierając wiatę. Tam się ciągle bawią, kochani. Także zapraszamy bardzo serdecznie do wspólnej zabawy. Wiślica. Sołectwo jest najwyżej położone w gminie Skoczów. W Wiślicy znajduje się między innymi rezerwat przyrody Skarpa Wiślicka, gdzie rośnie przede wszystkim chroniony czosnek niedźwiedzi.